Siema. Głos się nie nagrał ogólnie z CS, jak ja mówiłem, więc jeszcze dużo rzeczy jest do poprawek, ale chciałem tutaj wyjaśnić parę kwestii, tak już, że tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Piszcie mi jakieś propozycje do nagrywania, jak na przykład, nie wiem, hide and seek w CS i tak dalej. Oczywiście będę to nagrywał z widzami. Ten kanał jak kanał, ale te nowe odcinki wychodzą tak, no nie będą zrobione profesjonalnie, no bo no nie potrafię tak robić, a będą one zrobione tak bardziej, żeby mi czas dobrze mijał i żebym miał po prostu co robić. A jeżeli się to nie przyjmie, no to po prostu będę miał to głęboko, no. No co mogę wam powiedzieć? Jeżeli chcecie po prostu mnie oglądać, no to oglądajcie, jeżeli nie, no to nie. Dalej, dalej, dalej. Głos się nie nagrał, więc lipa. Myślałem, że się nagrywa, ale jednak nie, więc mówię jeszcze. Muszę tutaj poćwiczyć, potrenować z tym montowaniem filmów i tak dalej, nagrywaniem. Sorry za mój głos, jestem chory, więc lipa trochę, ale mam nadzieję, że będzie git. FPS-y też dobre nie są w tej grze, bo jak zazwyczaj mam po 250 w CS-ie, to przy nagrywaniu mam 60, nie wiem, z czego to wynika. Jakość też już nie jest super, bo musiałem rozciągnąć ten ekran, a gdybym nie rozciągnął, to by było o wiele lepiej. Dlatego mówię, to jest taki pierwszy testowy filmik, który wleci, no i też jakość mikrofonu nie jest super, bo muszę brać mikrofon z czegoś innego, bo niestety nie może mi podłączyć pod mój prawdziwy mikrofon, więc to jest dla mnie też trochę głupie, ale niestety tak jest, więc trzeba wszystko tutaj jeszcze poćwiczyć. Co? Myślę, że wam tam dzionek dobrze leci. Nie wiem, no życzę wam wszystko co najlepsze i zobaczymy, jak to pójdzie z tymi filmami. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Nie wiem, mogę jeszcze powiedzieć, że filmy będą co drugi dzień o 19. Jeszcze zobaczymy, na pewno ten harmonogram się zmieni, ponieważ szkoła i tak dalej, więc to będzie ciężko. Postaram się zrobić, żeby było jak najlepiej, ale zobaczymy, jak to ogólnie wyjdzie, nie? No więc zobaczymy ten filmik, widzicie, o 19.
To znaczy, że jutro nie będzie, czyli jutro pewnie będę nagrywał filmik, a pojutrze dopiero wstawię, więc trochę potrzeba czasu, żeby wstawić ten filmik, bo jednak ten montaż i tak dalej, i tak dalej, więc no będzie ciężko, ale trzeba jakoś to przeboleć, a wydaje mi się, że jeżeli z takim nastawieniem tak jak teraz to będzie, no to myślę, że będzie git, chociaż to zależy, jak mi będzie się chciało te filmy robić, bo same nagrywanie filmów jest git, ale to montowanie też jest git, ale z czasem mi się wydaje, że to po prostu już się znudzi, ale mam nadzieję, że nie, więc zobaczymy, jak to z tym wszystkim będzie. Więc no, możecie jeszcze wpadać do mojego kolegi na kanał, link macie w opisie i nie wiem, zostaw łapkę, zostaw suba, dzwona walnij. Więc tyle. Trzymajcie się. No i macie tutaj jakiś klipik z CS-a. Nara.
I can't do nothing with you.
Teraz dobre. Pójdź knaj. No tak no.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Plant. Kitchen.
I can't do nothing with you.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.